Witam. Dzisiaj zaczniemy omawiać prawdziwą chemię. Nie będziemy używać eufemizmów, jakich używają naukowcy, jakich używają nauczyciele na lekcjach. Dzisiaj powiemy sobie o prawdziwej chemii. Taka, jaka ona naprawdę jest. Prawda ta wyjdzie na jaw dzięki mnie i dzięki wam, jeśli będziecie to oglądać i szerzyć. A więc dzisiaj chciałem omówić zagadnienie, jak to mówią nauczyciele, profesorowie, rzędowości węgla. Ja to nazywam dziwkarstwem węgla. Powiem wam zaraz dlaczego. Przypatrzmy się temu i owemu. To jest etan. To wszystko, nie? I teraz ten węgiel łączy się z tym węglem. Jeden węgiel równa się, znaczy łączy się z drugim węglem. Tak mówią inni. Ten węgiel rucha się tylko z jednym węglem. Seksi się tylko z jednym węglem. Dlatego jest węglem pierwszorzędowym, bo z nim nie jest jeszcze tak źle. No, no dobra, no jest to homoseksualny związek, bo węgiel z węglem. No, no dobra, no ale to jest jeszcze akceptowalnie społecznie, jest to akceptowane przez społeczeństwo, no bo jeden z jednym. No wszystko jest w porządku. No to, to, to jest pierwszorzędowe. No ale dochodzimy do momentu, kiedy, kiedy, kiedy chemia pokazuje nam inne obrzydlistwa. Na przykład propan. Ten węgiel łączy się z tym. Ten węgiel rucha się tylko z jednym węglem, czyli jest pierwszorzędowy, dziwkarski. Ten węgiel też się łączy tylko z jednym węglem. Rucha się tylko z jednym węglem, seksi się tylko z jednym węglem, więc też jest pierwszorzędowy, też jest pierwszodziwkarski. Ale ten węgiel rucha się z dwoma węglami naraz. To już się nazywa chyba trójkąt.
Taki związek nie jest akceptowalny przez społeczeństwo. Jest na, na drugim planie. Dlatego został nazwany węglem drugorzędowym, drugodziwkarskim. On już nie jest taki fajny. Zobaczcie, ma nawet o jeden mniej atom węgla od innych, bo węgiel to jest, to jest symbol czystości, symbol, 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 no jest symbolem czystości. Dobra. Ten węgiel jest mniej dobry od tego węgla. Dlatego ten węgiel ma o jeden wodór mniej. Przypatrzmy się teraz sytuacji takiej. Izobutan bądź metylopropan. Ten węgiel rucha się z tym węglem, z tym węglem i z tym węglem. Oznacza to, że robi to jednocześnie z trzema węglami naraz. On jest jeszcze gorszy od propanu. On jest dalej w marginesie społecznym. Zauważmy, że ma, że ma tylko jeden wodór, który jest, który jest, który jest symbolem dobroci. Dlatego jest trzeciorzędowy. Czym atom łączy się, czym węgiel łączy się z więcej węglami, tym jest gorszy, tym ma mniej wodorów, tym, tym jest bardziej na, na marginesie społecznym, tym jest bardziej dziwkarski. Popatrzmy na to obrzydlictwo. Takich rzeczy nawet nie powinno się pokazywać. O takich rzeczach uczy się w szkole, ponieważ użyli pewnego eufemizmu, rzędowość węgla i, i nikt, nikt, kompletnie nikt nie widzi w tym nic złego. A ten węgiel łączy się, łączy się z czteroma innymi atomami węgla naraz. On robi to naraz z czteroma innymi węglami. Dlatego dwa przecinek dwa dimetylopropan jest czterorzędowy, czterodziwkarski. On jest na takim marginesie społecznym, w nim nie ma żadnego dobra, on nie ma żadnego wodoru, który jest symbolem dobra i takiej czystości. Nie ma. Nul. To jest, to jest gorsze niż zabójca. Ble. Ohyda.
Mnie też to trochę rozemocjonowało, więc przepraszam, jeżeli się trochę rozemocjonowałem, ale stwierdziłem, że to jest tak ważna rzecz, o której musicie wiedzieć. Wy, wy musicie szerzyć o tym światu, wy musicie pokazać, jaka ta chemia jest obrzydliwa. I uczyć się o niej, żeby mówić swoim dzieciom i dzieciom swoich dzieci o tym, jaka jest prawda. Dziękuję bardzo. Szymon Mendykowski.